Ścieżka. Wąski pas wydeptanej ziemi z domu matki do domu babki. Znany na pamięć kawałek planety, który już dawno przestał kusić. Odcinek służący do pokonania odległości z punktu A do punktu B w jak najkrótszym czasie. Nic cię na nim nie spotka. Skręcasz w las. Peleryna. Peleryna wyróżnia się na tle drzew. Jest tu obca. Prowokuje czerwienią tkaniny, przyciąga wzrok, stygmatyzuje. Patrzcie, to ja, córka mojej matki, wnuczka mojej babki. Kolejny element genetycznej układanki na drodze do nikąd. Szara masa stojąca w kolejce po radość zmarnowanego życia. Peleryna musi znaleźć sposób, by wtopić się w las i przestać straszyć, jeśli chce dalej z tobą iść.